Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. No i zacząłem od tego nieszczęsnego pola, gdzie groch wywaliło. Za chwileczkę zatrzymam się, wyjdziemy i zobrazuję wam, jak wygląda rzepak w tym grochu. Bo dosłownie, tak to trzeba nazwać, rzepak w tym grochu. Tak niestety to wygląda po gradobiciu. No spodziewałem się, że będzie szybko dużo samosiewów, ale nie aż tak szybko i nie aż tyle. Co prawda woda, która spadła ostatnio, no jakby to było takie doładowanie dla tego grochu. Tak jakby, nie wiem, nasypał mu z 500 kilo saletry. Tak on po prostu ruszył. W momencie jeszcze on wychodzi, to jest tylko taki zabieg, żeby zwalczyć to, co jest na wierzchu teraz. I żeby z tym się uporać. A za chwilę będzie wlatywał belkar z kliperem. Sobie tutaj zatrzymamy wszystko. I to będzie główny mój sposób na odchwaszczanie. No rzepak jest, nie ma co mówić, zobaczcie. Tu rzepak, tu mamy już pierwszą parę liści. Tak, pierwszą parę liści, druga wychodzi. Także jeśli chodzi o rzepak, nie ma się o co martwić, bo on, <laughs> prawda, jest, tak? W rządkach, no nie widać go, bo sumą rzeczy nie może być go widać, bo jest po prostu, no, zawalony tym grochem. To szczególnie o tu, zobaczcie, no co tu jest, co tu jest. Ale rzepak, zobaczcie, no ta ilość wody, która spadła, no sobie poradzi, tak? No ale to już jest ostatni moment, czas, żeby ten rzepak wykonać zabieg na ten groch. Dobrze, że to mamy co 45 cm, więc to, co jest tutaj, to jakby nie przeszkadza. Ale tak, tutaj mamy rządeczek, no i gdzieś kolejne 45, o tu jest rzepak, jak znalazłem ładnie. Więc zobaczcie, w tej gęstwinie, no będzie się po prostu męczył. O, tu jest rzepak. Zobaczcie, jaki on długą szyjkę wyciągnął. Wyrwę jednego. Zobaczcie, jaka długa szyjka, żeby się dostać do promieni słonecznych. Zobaczcie, to później trzeba będzie skrócić, on będzie wygięty, taki o, zgięty, więc to już jest ostatni moment, tylko tyle, że można było wjechać, no ale ogromne ilości, ogromne ilości. Rządeczki znać jeszcze szczególnie na poprzeczniaku, tam gdzieś akurat mniej tego grochu, to pięknie rządki znać. Powiem wam, tutaj mamy rządeczek, no to jakbyśmy się przypatrzyli, o, zobaczcie, mam nadzieję, że kamera to oddaje. Tutaj naprawdę ładnie ten rzepak wygląda, ale jeszcze sporo tego grochu wychodzi. Zobaczcie, tu, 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 tu zaczyna on dopiero wychodzić. Tu, tu, także nie jest to ostatni zabieg na chwasty dwuliścienne, a to jest stricte na groch.
Lecę tutaj nawigatorem, ale muszę sobie przypomnieć, co my tu mamy, bo jeżeli chodzi o substancje aktywne, chlopyralit, pikloram i aminopyralit. Nie pamiętam, która z nich, wydaje mi się, że chlopyralit załatwi tutaj groch, no po to też jadę. Zobaczcie, to wszystko te błoto lata z tyłu na belkę. Trzeba będzie zwalić przed złożeniem go. No nie jest to ciekawie, nie wygląda to <laughs> obiecująco, optymistycznie, ale mam nadzieję, że jak tylko zacznie działać substancja na ten groch, to zostaną tylko i wyłącznie rządeczki rzepaku, nic więcej. Taką mam nadzieję. Czy ja tu się wyrobię w tą ścieżkę? Wyrobię nawet za bardzo. Nawigację sobie włączę. Niech się wyprostuje ładnie. O, cyk, cyk, cyk. Zdąży, opryskiwacz zdąży. Musi zdążyć. Nawet jak kawałeczek będzie tam niedopryskanego, to nic się nie wydarzy, bo i tak, jak ja mówię, jeszcze zabieg kolejny jest przewidywany. No zresztą, nie oparłbym odchwaszczania, nawet nie patrząc teraz na groch chwastów dwuliściennych, tylko i wyłącznie na nawigatorze. Nie mówię, że jest to zły środek, ale no jednak tych presja chwastów na pewno będzie dużo, dużo większa. A wydaje mi się, że to będzie jedno z najczyściejszych pól <laughs> w całej kampanii 23-24. No z tego też względu, że no słuchajcie, nie ma co się oszukiwać, takie podwójne odchwaszczanie nie jest to tanie rozwiązanie. Na pewno nie jest to tanie rozwiązanie, ale będzie mega, mega skuteczne. Miejmy nadzieję, że tu nie będzie żadnego mijaka. Chociaż może być, że będzie. Więc trzeba będzie tam dorównać jakoś, dojechać. Albo następnym razem odjadę sobie po prostu, bo tam nawet miedzę troszeczkę pryskałem, więc jak tutaj malutka kreska zostanie, to ją do następnym razem poprawimy i będzie wszystko cycuś glancuś. No ale no wygląda to co? Tragicznie. Nie ma co. Nie ma co. Wygląda to tragicznie. Miejmy nadzieję, że to w jak najszybszym czasie uporam się z tym wszystkim i ten nawigator zacznie raz, dwa działać. Przede wszystkim zniszczy ten groch. <laughs> Jest go normalnie multum. On do października to by chyba zakwitł normalnie. Takiego grochu to jeszcze nigdy nie widziałem na oczy. No ale co się dziwić, jak tutaj wywaliło, no 4 tony leży grochu na ziemi, w ziemi wymieszanego, więc nie ma się co dziwić,
Że aż tak i tyle powschodziło. Jestem no mega ciekawy, jak to wyjdzie po odchwaszczaniu, jak to będzie, jak to pole będzie w ogóle wyglądało, tak? No, zamysł mój jest taki, że po prostu zostaną tylko piękne rządeczki rzepaku, nic więcej. Taką mam nadzieję i obym się po prostu nie pomylił, nie zawiódł. Tak jak mówię, nie chodzi tutaj o skuteczność środka, bo on tutaj poradzi sobie z tym grochem, tylko żeby jak najszybciej zatrzymał, zahamował, bo na pewno on się nie zrobi żółty w dzień, dwa, trzy. Tutaj nie ma takiej opcji po prostu, ale być może on wyhamuje już ta substancja, która zostanie pobrana przez ten groch, zahamuje rozwój tejże rośliny, no i tylko rzepak będzie szedł już do góry. No wody on ma w opór, teraz ma jeszcze przyjść temperatury, więc no, powinien iść jak szalony. Jutro jeszcze polecę od razu z jednoliściennymi na kolejnych plantacjach, bo tutaj obok też to wszystko, ten grad wszystko w tym roku popierdzielił, że tak powiem, robotę. Bo to, że już tam on, zobaczcie, widzicie ile leży tego grochu. To już ja nie mówię o tym, tak? No ale tu co mi zrobił na polu, tak? Ile tego grochu leży, to jest raz, i dwa, zagłusza mi tutaj rzepak, a nie o to tutaj chodzi. Jeszcze ten słup dookoła trzeba będzie objechać. Pierwszy raz zawsze najważniejszy. Później już jak wiosna czy regulacja, nie jest to tak istotne jak teraz. Najważniejsze, żeby dobrze objechać, żeby nie pierdyknąć tam nigdzie. O! Delikutaśnie. O, dobra. Dobra, dobra. Mamy, mamy. No. Już jakaś wprawa przez tyle czasu pryskania to chyba u mnie jest, tak mi się wydaje. Chociaż nieraz przypieprzyłem w słup. Może nie aż tak bardzo, żeby coś tam się poważnego stało, ale nie mówię, że nie. Nie mówię wcale, że nie. No tam przy słupie to na pewno <laughs> w 3 dni przy takiej dawce on będzie żółciutki <laughs> albo i czerwony ze złości. Ten grosek. No i dobrze, mamy tutaj objechane, już najważniejsze. O, teraz wracamy z powrotem na ścieżkę.
O, i lecimy dalej z tematem. No dobra, to tutaj w tym miejscu z wami się pożegnam. Być może zrobię tak, że jednoliścienne też włączę. Ile tu mamy czasu w ogóle gadania? 9 minut. Nie, to będą dwa osobne odcinki. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć.